Szukasz fajnych miejskich butów na moto? Rebel Horn Spike łączą styl sneakersów z techniczną funkcjonalnością. Wykonane z nubukowej bydlęcej skóry oraz mikrofibry z wewnętrzną wyściółką z oddychającego meszu. Oferują trwałość i komfort przez cały dzień. Bezpieczne! Poziom ochrony 1221. Oczywiście mają usztywnienie kostek oraz wzmocnienie TPU pod dźwignię zmiany biegów oraz w okolicach pięty. W zestawie są też dodatkowe sznurówki z odblaskową nicią Reflective. Jeśli chodzi o wentylację, buty posiadają boczne perforowane panele oraz podszewkę 3D Mesh, dzięki czemu buty dobrze oddychają w ciepłe dni. Wewnętrzna anatomiczna piankowa wkładka pochłania wibracje i zapewnia komfort, a miękkie wykończenie górnej krawędzi minimalizuje obtarcia. Pomyśleli tutaj o wszystkim. To buty, które równie dobrze sprawdzą się jako element stroju miejskiego. Rebel Horn Spike to świetny wybór dla motocyklistów poruszających się głównie w miejskich warunkach, którzy cenią styl sneakersów, na przykład jak ja, ale nie chcą rezygnować z podstawowej ochrony i wygody. A to wszystko z 5-letnią gwarancją, bo Dobre Sklepy Motocyklowe gwarantują darmowy program ochrony.